Cześć. Raz, dwa, trzy. Cześć! Będziemy w telewizji.
To jest Puchar P Z N-u, druga edycja organizowana przez nas jako W K N w współpracy z P Z N-em. I są to takie zawody, no nazwijmy to nieoficjalne Mistrzostwa Polski dla dzieci. Mamy piękną pogodę, fantastyczne słońce, widoki wspaniałe, Tatry widać jak na dłoni. I, i startuje nam dzisiaj sto dwudziestu zawodników i, i mamy nadzieję, że wszystkie dzieci będą zadowolone.
Jak się nazywasz?
Nikola.
Skąd przyjechałaś?
E, z Warszawy.
Ile masz lat?
No prawie sześć mam już. Prawie e, siedem.
To twój pierwszy start?
Nie, ja już miałam dużo startów.
Denerwujesz się?
Nie. No nie, bo, bo super się jeździ na nartach. Ładna jest pogoda.
Jak poprowadzić dobrą rozgrzewkę przed startem?
Proszę, popatrzcie. <laughs> Robi się to w ten sposób. I proszę, wdech i wydech. A na koniec trzeba się napić gorącej herbatki. <laughs>
Na czym polega praca trenera przed startem?
No, przytulanie do zawodniczki, nastawianie do walki, masz wygrać, ale jak nie wygrasz, to trudno. Najwyżej będzie mały okrzan, ale na pewno nie będzie okrzanu, na pewno.
Zawody pierwsze odbywały się w Jurgowie, te zorganizowaliśmy w Kluszkowcach. Kluszkowce mają fantastyczną trasę, taką stosunkowo trudną, wymagającą i tutaj dzieci wygrywają te, które potrafią skręcać, a nie te, które są na przykład ciężkie. Jak przysiądzie na jajo, to wygrywa.
Jaki jest twój sposób na sukces dzisiaj?
Nie wiem, no. Trzeba nie spóźniać, no. Jechać ile pieca.
Jestem Hania, przyjechałam z Zakopanego, reprezentuję klub Frajda. Um, e, nie denerwuję się, ale na przelocie coś mi nie poszło.
Co pan robi?
No, smaruję narty, przygotowuję przed samym startem takim czystym fluorem, który powoduje, że narty dodatkowo jeszcze szybciej jadą niż po, po zwykłym smarowaniu.
No, trzeba przed startem trzeba narty przygotować, trzeba dzieci rozgrzać i przede wszystkim powiedzieć dzieciom, jak mają jechać. A jak jadą, wiadomo, jak najszybciej, bo to są zawody. Także będziemy walczyć, już teraz się powolutku zbieramy na start i myślimy, że coś tam może za Warszawą zwyciężymy.
Każdy z trenerów coś tam smaruje mydełkiem, pastą, potem koreczek, szczotka. No to już są czary, jak my to nazywamy, przed startem.
Co pan robi?
Przygotowania do startu, a dokładnie co, to nie mogę zdradzić, bo to jest, że tak powiem, tajemnica.
Na jakie smary pan stawia przy dzisiejszej pogodzie?
Mam takie specjalne, tajemne. Nie mogę zdradzać tajemnicy, bo konkurencja podsłuchuje.
Każdy z trenerów ma swoje tajemnice, każdy chowa to, czym smaruje, żeby drugi nie widział. No jest trochę tak śmiesznie to wygląda, bo w zasadzie to są zawody dzieci, a my traktujemy to jak Puchar Świata.
Fajnie tutaj jest? Fajny gigant?
Bardzo fajnie, ale trudny. Trzeba szybko się zbierać.
Jest fajnie na płaskim, bo jest taka krycha i się można rozpędzić.
Wydaje mi się, że jest tam kilka podkręconych skrętów, ale większa część jest łatwa.
Bramki podkręcone, będzie twardo i będzie szybkość. Więc yy, ja się tego nie boję i dziękuję.
Atmosfera fajna, przede wszystkim fajnie, że nam pogoda dopisała, jest super, dużo zawodników, e, wszystko jest naprawdę zorganizowane rewelacyjnie.
Gigant super dzisiaj ustawiony, bardzo fajnie pod dzieci. Troszkę trudny na płaskim, tam jest e, trudne warunki, wieje wiatr. Troszkę dzieci <laughs> hamują, ale, ale jest, jest w porządku.
Płasko, jajo. Ścianka, podnosimy kije spod pach, lekko tu nachylony do przodu. A nie strome ściany, też w niskiej pozycji, tylko kije tak zwane spod pach. Kolana oczywiście do stoku, narty prowadzone na krawędziach. I trener albo rodzic za dzieckiem jedzie i wali po głowie.
Narty, ile lat przygotowuję na starty? Czy jakieś piętnaście? W klubie na pewno, w klubie na pewno to jest trzynasty rok, jak pracuję, a przedtem pracowałem, prowadziłem swój serwis narciarski, więc no tam jeszcze też parę lat wstecz było.
No ja jestem przydającym się rodzicem, więc na starcie filmuję zawodników i ich trenerów.
Jeden, jazda.
Fes, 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 fes! Jedź, jedź, jedź!
Myślę, że rodzice bardziej stresują się niż dzieci.
To jest klub Oszalałych Ludzi.
Gaz, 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 Julek, gaz, gaz, gaz!
Śmiało, śmiało, hop, hop, hop! Jedź!
Dawaj, dawaj, dawaj!
Zośka, mocny start, odpychasz się do pierwszej, potem czysto na krawędzi i na płaskim jak najniżej w pozycji. Jak się nie da w pozycji, to dalej nisko, ok? I gaz, Zośka, gaz, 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 gaz! Parę przysiadzików, potupaj nogami. Tupnij nogami, jak najmocniej. Dobra, i dawaj. Mocno, Maja, mocno!
Wszystko jest proste, łatwe, trzeba po prostu to solidnie jechać i nie zastanawiać się nad tym, co, co tu robić, tylko gnać.
Jak zawody? Zadowolony?
Tak, bardzo fajne zawody. To jest druga edycja chyba i no tutaj jest ciekawa trasa, tak? Poprzednia edycja była na takiej prostej zupełnie w Jurgowie. Nie wiem, jak dzieciakom się podobało, to jest chyba najważniejsze.
Mamy dwie konkurencje. Pierwsza to jest slalom gigant na bardzo fajnej trasie, świetnie przygotowanej, a druga to pierwsze osiem osób z każdej grupy będzie się ścigało na slalomie równoległym ustawionym na trasie treningowej, więc dzieci kończą przejazd giganta, od razu podajemy wyniki i ta pierwsza ósemka jedzie i ściga się na trasie slalomu równoległego.
Jak się jechało, jak trasa?
Dobrze, tylko małe wyboje są, ale szybko.
Jak wrażenia, jak trasa?
Trasa dobra, tylko trochę dziurawo. Ale ogólnie mi się dobrze jechało.
No to trzeba będzie to pojechać ciasno.
No to już wiadomo, że wszystko jest tak samo jak na tamtym gigancie, tak?
Szybki.
Wcześniej nóżki przerzucamy szybciutko, żeby nie trzymać w tym skręcie. I ucieczka ze skrętu, tak? I nie ma się oglądania na kolegę, na, który jedzie po drugim torze, tak? Tylko cię interesuje twoja trasa i twój przejazd.
W slalomie równoległym jadą zawodnicy, ścigają się ze sobą, mają dwa przejazdy. Raz jadą po czerwonej trasie, raz jadą po niebieskiej trasie, żeby szanse były wyrównane.
Który przejazd jest dla was trudniejszy?
Znaczy ja nie jechałem po tym y, gigancie, ale tamten, na tamten się wywróciłem, więc chyba tamten jest dla mnie trudniejszy na razie.
No chyba ten jest łatwiejszy, bo tak to widać przeciwnika obok i trudno się jakby no złapać w coś.
Jak wrażenia po przejeździe?
Słabo trochę. Na pierwszym się wywaliłem, teraz też mi wlał. No, podkręcone. No nie wiem, nie udało się dzisiaj.
Jak wrażenia po przejeździe?
A fajny gigant, bardzo fajny, tylko trochę ciasny.
Ten, ten zjazd trudniejszy czy tamten?
Ja teraz pierwszy raz jechałem, ale wydaje mi się, że tamten był trudniejszy, bo był na stromym bardziej.
A ty jesteś zadowolony?
Nie, raczej nie. Gigant jest dosyć za mało odległości. Bardzo trudno się zebrać, no ale trzeba się z tym pogodzić. I trzeba walczyć do końca.
Jak wrażenia? <laughs> Jak wrażenia po przejeździe?
Dobrze, super jest na razie, bardzo mi się podoba. <laughs> Trochę trudno, bo odjeżdżają narty, bo jest wąsko, ale tak to to jest dobrze.